Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak wykasować inspekcję serwisową w B M W. E, to jest model X cztery M czterdzieści D, takie oznaczenie. E, tutaj wymienialiśmy klocki hamulcowe i robiliśmy serwis olejowy. Na środkowym centralnym ekranie możemy sobie sprawdzić wymogi serwisowe. E, mój pojazd, status pojazdu i na samym dole mamy, e, mamy wymogi serwisowe. E, świeci nam się tylko konieczność wymiany przednich klocków hamulcowych. Robiliśmy to razem z tarczami, to jako ciekawostka zwróćcie uwagę, akurat w tym modelu tarcze hamulcowe są kierunkowe, czyli lewa i prawa, e, różnią się od siebie. Był robiony też serwis olejowy, pomimo tego, że, e, że tutaj tej inspekcji nie mamy, klient poprosił o wymianę wcześniejszą. E, I robimy to w prosty sposób. Będziemy używać tylko przycisku start-stop, e, i będziemy używać przycisku do, e, kasowania przebiegu dziennego. I wygląda to tak. E, Żeby uruchomić zapłon, musimy trzy razy szybko nacisnąć przycisk start. Mamy to. I teraz za pomocą tylko przycisku tutaj w rogu ekranu, po wygaśnięciu tych wszystkich informacji, naciskamy i trzymamy go na około pięciu sekund. I mamy tak, co możemy wykasować? Robiliśmy tarcze, klocki, przytrzymujemy, przytrzymujemy przycisk jeszcze raz, czy zresetować jeszcze raz. Pamiętajcie, że żeby, e, żeby wykasowało się to, trzeba założyć nowy czujnik, najlepiej dobrej jakości, bo, bo na zamiennikach nie za bardzo to chce działać. E, robiliśmy też olej silnikowy, kasujemy go również i tyle. Kontrola pojazdu. To oczywiście robiliśmy w ramach okresowego przeglądu. Ok, tu mamy gotowe. E, jak widać z informacji statusu pojazdu też nam wszystko zgasło. I tyle, po robocie.